Jak już wziąłem kamerę, coś nagram. W prawo. Tak. Pewnie Paulina to zna, wiesz, jest lepszą drogę, jakąś inną taką. Tak. Jeszcze 2,5 kilometra. Wow! Stój, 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 stój! Gałąź.
Ale kurde, spadło.
Mi to kiedyś się tak wkręciło, że z tej strony szukaj. Ty tędy jechałeś, Marcin. Jechałeś i to gdzieś tu się tobie wkręciło. O, słyszysz i ci trze. No ten właśnie trytek.
Nie, nie, to nie jest tylko.
A nie, drut. Przekrzywił się. Wygnij drut. Ten z mojej strony. O.
To będzie luźno teraz.
Nie, no nie będzie luźno, on się wygiął od tej gałęzi.
A, się poluzowało, czekaj.
Dzięki. No i tu już nie damy rady podjechać. Nie ma szans. <laughs> Mówiłem.
Właśnie te poprzeczne gałęzie takie, mówiłem, luźno.
Bo są śliskie.
I kurde. A to ten szlak idzie?
Niebieski.
Dokąd?
Do Leszna.
A, do Leszna.
Mhm.
Do Roztoki tam tak ponad dyspozycji, tak? Nie ma.
Nie, Roztoka jest tam.
Tak, tak.
Marcin, może tędy spróbujemy, co?
Dobrze?
No tak mi się wydaje. Co prawda nawigacja mi pokazuje na górę, ale tędy chyba też się godzi. O, tu też jest niebieski, widzisz. Jednak się uwziąłeś.
Kurczę, bo tu śmieszenie mi taki, żeby bałem się rozkręcić.
Ja dlatego sobie pójdę. <laughs> Jedziesz, jakby cię prąd łapał.
Tak, byłem tutaj ostatnio,
Tu kiedyś był taki grób, a teraz tylko jest miejsce. Bo przenieśli tego człowieka.
Aha.
Jakiś żołnierz tam za katu tam nie żył. Pięknie, co? Ja zrobię ci zdjęcie. Nie chcesz? W domu się pochwalisz. W jakim pięknym miejscu byłeś.
Jak to wyglądało kiedyś?
Tam będzie narysowane. Jak to jest XIII wiek, a mamy XX, tam nie mogło tu być lasu. Jakiś może był, ale nie ten.
Wysokość 5 metrów. To w czasach, kiedy dzidami rzucali. A, to było 40 na 50, a to było 80 na 100.
No właśnie, bo patrz, bo to jest jeden wał, tutaj to i tamto, przed tymi schodami też tak jakby resztka była drugiego wału jakby, nie?
Tak. Mhm. Tak.
Czy jakby to wiesz, jeden wał taki ochronny, a tutaj jeszcze...
No i zobacz, i tu jakieś bagna były dookoła. Musiał być most. A, bo tu była fosa w ogóle.
No właśnie.
A jutro ma być ładna pogoda. Że jutro ma być ładna pogoda. Coś mi tu ta nawigacja źle pokazuje, bo moim zdaniem to tam powinniśmy jechać. Byłem tutaj z Piotrkiem, pamiętam. Na góralach tu zjeżdżaliśmy.
Zjeżdżaliście?
No.
A ty idziesz górą? Dołem?
Nie wiem.
Ja spróbuję dołem zjechać.
Boję się i dołem, i górą. O, tu jest ciekawe miejsce. Zatrzymajmy się tu. To jest miejsce upamiętniające śmierć powstańców. Tak jak jest napisane z 863. I na tej sośnie podobno, wiesz, baśni tak, z chuj paproci.
Znaczy na tej to jest taka uwalona? Aha.
Wieszano powstańców młodych, którzy tam, wiesz, wyłapano ich po tych lasach.
Aha.
Łapię gumę, a jak dwie? Ale ty masz dętkę zapasową w razie czego? To ja też mam.
Tak, jakby to ma.
No to mamy dwie.
Ja pamiętam, jak Piotr Banach tak kręcił piasty i sowiecki z góralu, to potrzebowałem przed nami plus 11.
I pika mi, i pika. Ja ją wyłączę.
Prosto.
To no nie wiem. Pojedziemy prosto, zobaczymy. Zobaczymy, co się stanie.
Ale pięknie.
Tak. Jeszcze bardziej tego bakcyla złapałem teraz niż jeszcze te kilkanaście lat temu.
No bo ten rower wciąga.
Strasznie.
To jest właśnie ten gravel.
Słuchaj, no naprawdę dzisiaj...
Bo szosa by ci dupę wytłukła i szła w dupie z taką jazdą.
No, dokładnie.
Zobacz, od czasu do czasu jakiś asfalcik nowy, bo tego to nie było, to w tym roku zrobili.
Ale fajnie, że jest ścieżka asfaltowa tutaj.
Ona tam jeszcze kawałek dalej jest. Niestety, gdyby była do samej Roztoki, to by było fajnie.
A to jest do samego Leszna, tak?
To jest do samego Leszna. Teraz będzie Julinek za jakieś tam kilkaset metrów, 800, a później będzie Leszno za 2 kilometry. Ale do Leszna z Julinka to już jest tak między drzewami, fajna taka szutrowa. No i wjedziemy tu na chwilę. W prawo. Tam daleko jest taki okrągły budynek. Nie widać go dobrze. To był zimowy cyrk. Tam
Aha.
ćwiczyli artyści, tam była sala gimnastyczna. Ona teraz jest rozbudowana, ta wielka. Tam gdzieś lwy były i tam na końcu zwierzęta były blisko.
Ciekawe, czy WC jest czynne, chyba nie.
A tu na tym terenie, nie.
Pewnie nie.
A tu na tym terenie stały wozy cyrkowe. Tam była kuchnia, tam gdzie taki budyneczek, gdzie dym leci. No cały ten rejon znam, bo tu pracowałem.